Do tego no, poważnego zdarzenia doszło w sobotę w godzinach popołudniowych. Z tych informacji, które posiadamy, wynika, że trzynastoletni mieszkaniec gminy Biała Podlaska z nieustalonych do tej pory przyczyn, z nieznanych dla nas, dla nas motywów, wspiął się najprawdopodobniej na słup trakcji elektrycznej w rejonie miejscowości Czosnówka właśnie i tam doszło do porażenia prądem. W wyniku tego porażenia chłopiec z poparzeniami dolnej części ciała, poparzeniami rąk został przewieziony do naszego szpitala, a obecnie znajduje się w szpitalu w Lublinie. Trudno w tej chwili powiedzieć, dlaczego dziecko wspięło się na ten słup. Myśmy przeprowadzili jedynie krótką, wstępną z nim rozmowę, nie był szczegółowo przesłuchiwany, natomiast z oględzin miejsca zdarzenia i rozmów z pracownikami sieci P K P wynika, że aby doszło do takiego poparzenia, musiał się chłopiec wspiąć na wysokość powyżej pięciu metrów. Dopiero tam możliwe jest poparzenie, tam nie ma izolatorów zabezpieczających przed takim poparzeniem, więc musiało to być no, no, działanie podjęte w jakimś konkretnym celu z premedytacją. To nie mogło dojść do przypadkowego poparzenia dziecka w tej sytuacji. Wiemy, że chłopak wracał z kąpieli w pobliskiej rzeczce, rozstał się z kolegą, wracał prosto do swojego domu. Do, do poparzenia doszło w odległości około stu pięćdziesięciu metrów od miejsca zamieszkania chłopca, więc bardzo blisko. Najkrótszą drogą wracał z miejsca kąpieli do domu. Najprawdopodobniej był sam.